Brzuch to nie tylko tłuszcz, to stan zapalny, który wyniszcza cię od środka. Zaraz ci pokażę, dlaczego ten brzuszek to nie tylko kwestia wyglądu, tylko realnego zdrowia i co możesz rzeczywiście z tym zrobić. Wielu facetów myśli, że trochę tłuszczu na brzuchu to nic złego, ale prawda jest taka, że ten tłuszcz, który widzisz pod skórą, to nie wszystko. Tam głębiej, między narządami, odkłada ci się tłuszcz trzewny. I to właśnie on jest problemem. Ten tłuszcz działa jak fabryka zapalna. Produkuje cytokiny zapalne, które wręcz rozkręcają ogień w Twoim organizmie. Organizm po prostu zaczyna walczyć sam ze sobą. Jaki mamy tego skutek? Gorsza odporność, słabsza regeneracja, spadki energii oraz niższy testosteron. Czujesz się zmęczony, rozbity, bez siły i nawet nie wiesz dlaczego. Ale da się to odwrócić. Nie musisz się katować żadnymi dietami, zacznij po prostu od podstaw. Spróbuj treningu siłowego 2-3 razy w tygodniu. Zacznij się więcej ruszać, wychodzić na spacery, robić po prostu więcej spontanicznej aktywności w ciągu dnia. Próbuj jeść więcej białka, mniej śmieciowego jedzenia i odstawić alkohol. To wystarczy, żeby wyciszyć ten ogień od środka. Chcesz wiedzieć, jak odzyskać energię i zdrowie, a nie tylko wygląd? Sprawdź resztę treści na moim profilu.